Witamy w pierwszym odcinku telewizji ślubnej Piękna Historia. Znajdujemy się w restauracji Piknik w Grodzisku Mazowieckim. Dziś będziemy mieli okazję rozmawiać z konsultantkami ślubnymi, które wprowadzą nas, jak krok po kroku przygotować się do ślubu oraz do wesela. Paulino i Kingo, powiedzcie, od czego rozpocząć przygotowania do ślubu i wesela?
Pierwszym i najważniejszym według nas krokiem jest wybranie konsultanta ślubnego, tak? Oczywiście tutaj na tej grze nie mamy takiego punktu, bo będziemy też dawać wskazówki parom, które na tego konsultanta zdecydować się nie chcą, nie mogą, chcą załatwić to wszystko sami.
Jaki jest kluczowy moment dla pary po zaręczynach?
Dość ważnym krokiem, jeżeli nie najważniejszym, jest po prostu wymyślenie, jak byśmy chcieli, żeby ten dzień wyglądał.
Na pewno ważnym momentem jest wybór daty, prawda?
Tak, dokładnie tak. Styl samego przyjęcia, całego dnia ślubu, uroczystości narzuca nam okres, w którym się ona odbędzie, tak? No i kolejną rzeczą jest sala.
Ważne jest to, żeby znać swoich gości i dostosować wybór lokalu do tego, czy nasi goście tam się odnajdą. Nie zawsze goście, którzy świetnie, świetnie bawiliby się w rustykalnej karczmie, odnajdą się w hotelu pięciogwiazdkowym i odwrotnie.
Bardzo ważną rzeczą, bardzo istotną jest również to, żeby nie uprzedzać się do pewnych obiektów i sprawdzać oferty, dlatego że często jest tak, że pary młode na przykład nie idą, nie sprawdzają, nie degustują, nie biorą pod uwagę hotelu pięciogwiazdkowego, dlatego że myślą, że zakładany przez nich budżet po prostu na ten hotel nie wystarczy. A jest tak, że kiedy wyjedziemy za miasto, musimy do kosztów przyjęcia doliczyć noclegi, transporty, w związku z czym może się okazać, że ten hotel pięciogwiazdkowy i jego oferta wychodzi dużo korzystniej niż obiektu poza miastem.
Po wyborze sali oraz hotelu czas na wybranie kościoła lub Urzędu Stanu Cywilnego.
Czas rzeczywiście na kolejny krok, ale na tym etapie, na którym jesteśmy, jeżeli zakładamy, że do daty przyjęcia mamy rok, tak, to właściwie rezerwujemy tylko datę w wybranym urzędzie bądź kościele. Jeszcze tutaj poza samą rezerwacją żadnych formalności nie musimy więcej załatwiać.
Czy DJ, czy kapela.
No właśnie, na tym etapie zwykle już mamy jakieś 10 miesięcy do ślubu, czas rzeczywiście pomyśleć o tej oprawie muzycznej. Tutaj opcji jest bardzo dużo. To może być oczywiście zespół na żywo, to może być DJ, to może być DJ z instrumentem na żywo.
Który wchodzi nam w określonych momentach i oprawia rzeczywiście te najważniejsze momenty, czyli na przykład wejście tortu czy wejście pary młodej do lokalu. Warto też zwrócić uwagę na budżet, bo zespół, który będzie nam oprawiał na żywo przyjęcie, będzie droższy i nie zawsze cena przekłada się na jakość, dokładnie.
Cena przekłada się na jakość.
Kolejnym krokiem jest wybór fotografa i kamerzysty, który uwieczni nam ten szczególny dzień. Słyszałam również, że bardzo popularna ostatnio jest sesja narzeczeńska.
Tak naprawdę decyzja na temat tego, czy właśnie wybrać taką sesję narzeczeńską, czy nie, zależy też w dużej mierze od tego, jak się czujemy przed obiektywem fotograficznym, bo tak naprawdę to nam trochę pomaga poznać się z fotografem, którego wybraliśmy. On też wie, w jaki sposób nas fotografować w dzień tego ślubu, bo może sprawdzić nasze lepsze bądź słabsze strony. My też troszkę poznajemy sposób jego pracy, w związku z tym oswajamy się z nim, tak? I to rzeczywiście pomaga. Moim zdaniem, jeżeli pary młode rzeczywiście nie za bardzo lubią się fotografować, to powinny taką sesję wybrać tym bardziej, żeby właśnie z tym obiektywem się zaprzyjaźnić.
Jedną z ważniejszych chwil dla panny młodej, przyszłej panny młodej, jest wybór sukni ślubnej.
Jest ona elementem stylizacji albo narzuca nam stylizację, czyli zaproszenia, dekoracja,
Dekoracje, kwiaty.
auto, często nawet tort. To są te elementy, które możemy już planować na pół roku przed.
Tak?
No właśnie, jak jest z tymi sukniami ślubnymi?
Datą przyjęcia.
Bo słyszałam, że proces przygotowania, szycia, czasami nawet projektowania sukni ślubnej jest dość długi, bo suknia musi być idealnie skrojona, idealnie ułożona, tak aby panna młoda czuła się pięknie, ale przede wszystkim komfortowo, bo spędzi w niej naprawdę dużo czasu.
Sam proces aż tak długi nie jest. Rzeczywiście, jeżeli szyjemy tą suknię, musimy pomyśleć o tym wcześniej. Często jest tak, że idąc do naszego ulubionego salonu sukien ślubnych, czekamy na tą suknię kilka miesięcy, bo ona jest specjalnie dla nas sprowadzana. Ale też warto pomyśleć o tym na tyle wcześniej, żeby taka panna młoda mogła rzeczywiście oswoić się i poprzymierzać różne opcje i różne fasony tych sukien.
Dokładnie tak.
Często panny młode właśnie mają jakieś wyobrażenie, a później idąc do takiego salonu wychodzą z zupełnie inną suknią. Więc warto też poświęcić na to czas.
Zapomniałyśmy o panu młodym, który również bardzo przeżywa ten dzień i dla wielu panów wybór idealnego garnituru na ten dzień jest również problematyczny.
Jak się okazuje, tak naprawdę nie jest to aż tak duży problem, ze względu na to, że na rynku pojawiło się bardzo dużo bardzo dobrych firm. Mamy krawców, którzy naprawdę świetnie dobierają garnitury.
I myślę, że warto podczas takiego jedynego dnia skorzystać z profesjonalnej obsługi takiego krawca i uszyć sobie garnitur na miarę, czy też inny strój, tak? Bo niekoniecznie musi to być garnitur. Pamiętajmy też, że inwestycja w garnitur może się okazać bardzo dobra, tak? Bo on jednak częściej później może zostać wykorzystany niż na przykład suknia ślubna. Co bardzo ważne przy wyborze garnituru, i tutaj przestroga dla panien młodych głównie, nie ubierajmy pana młodego pod suknię ślubną. Znaczy zachowajmy ten sam styl, zachowajmy ten sam poziom formalności, ale pamiętajmy o tym, że to jest osobny człowiek, to jest osobny byt, który ma prawo do tego, żeby dobrze czuć się tego dnia.
Zwłaszcza na swoim ślubie.
Zwłaszcza na swoim ślubie. Niekoniecznie jego krawat musi być pod kolor bukietu czy butów panny młodej. Od tego zdecydowanie się odchodzi.
A już na pewno nie dobierajmy koloru koszuli pana młodego do koloru sukni.
Na 3 miesiące przed tym ważnym dla Państwa młodych dniem dopinamy szczegóły. Na czym należy się skupić przede wszystkim.
No tu właśnie czas na te formalności. Musimy udać się do urzędu, gdzie oczywiście otrzymamy wszelkie informacje, jakie dokumenty należy złożyć, czy to do ślubu cywilnego, czy konkordatowego.
Następnie te dokumenty dostarczyć do kościoła i ustalić też przebieg ceremonii. No i zamykamy ten etap, kiedy wszystko mamy, jeżeli chodzi o te sprawy formalno-prawne na te 3 miesiące przed. To jest bardzo ważne, dlatego że papiery, które dostarczamy, czy to do urzędu na ślub cywilny, czy to do kościoła, one mają swoją datę ważności. I tak naprawdę najwcześniej możemy zrobić to na 3 miesiące przed. Najpóźniej taką bezpieczną datą to jest miesiąc przed też, żeby o tym nie zapominać i nie stresować się.
Miesiąc i jeden dzień.
Miesiąc i jeden dzień, tak, dokładnie.
Dokładnie.
Bardzo ważne są również obrączki.
To jest ciekawe, dlatego że ja osobiście, na przykład jako panna młoda, nigdy nie myślałam, że to jest taki bardzo istotny punkt, a dopiero później uświadomiłam sobie, że przecież właściwie po tym ślubie zostały mi zdjęcia i obrączka, <laughs> więc, którą będę nosić, więc to jest naprawdę jeden z istotniejszych wyborów, żeby zastanowić się nad tymi obrączkami.
Którą będziesz nosić przez całe życie.
Mamy ubranego pana młodego, no ale panna młoda jest tylko w sukni. Jak dobrać dodatki do sukni ślubnej?
Myślę, że najważniejszy w doborze wydatków jest przede wszystkim umiar. I tutaj warto się zastanowić, co tak naprawdę podkreśli tą suknię jeszcze bardziej. To może być jeden wyrazisty element, na przykład naszyjnik i niekoniecznie musimy do niego zakładać kolczyki, welon i jeszcze kwiat do włosów, bo to jakby nam bardzo zdominuje tą pannę młodą. Nie chcemy jej przebierać, chcemy ją wystylizować. Oczywiście ważnym dodatkiem z punktu widzenia właśnie sukni są buty, które musimy zabrać na ostatnią przymiarkę, żeby dopasować długość tej sukni.
One oczywiście muszą być bardzo wygodne. Pamiętajmy, że taka panna młoda musi w nich przetańczyć całą noc i nie ma możliwości zmienić tych butów, ponieważ długość sukni, zamiana szpilek 7 centymetrów na trampki czy na baletki niekoniecznie się sprawdzi.
I to jest ważne. <laughs> Na trampki. <laughs>
Porozmawiajmy teraz na temat tańca i przygotowań do pierwszego tańca pary młodej.
Jeżeli chodzi o pierwszy taniec, to pierwsza, najważniejsza rzecz. Pierwszy taniec to jest taki moment, gdzie naszym gościom dajemy sygnał, że ta część taneczna imprezy właśnie została rozpoczęta. Dlatego warto na chwilę się tutaj zatrzymać i pomyśleć, jak ten taniec powinien wyglądać, tak? Bo nim otwieramy absolutnie tą najfajniejszą część całego dnia. Teraz niedawno właściwie dzięki Stanom Zjednoczonym oczywiście, z których napływają do nas różne trendy i różne nowości, coraz częściej pary młode bawią się tym pierwszym tańcem, tak? Czyli niekoniecznie jest to walc czy tango, ale czasem jest to po prostu taniec wykonany przy wsparciu całej grupy znajomych, tak, z jakąś dość zabawną oprawą, przy mieszaniu, miksowaniu muzyki.
Spontanicznie.
Też fajnie to wychodzi, jeżeli para młoda na przykład totalnie nie ma zdolności tanecznych, jeżeli to po prostu robi naturalnie, a nie usilnie stara się zaplanować jakieś taneczne show, bo czasami wychodzi to dużo, dużo gorzej.
Kiedy najlepiej wysłać zaproszenia?
Zaproszenia najlepiej wysłać na te 2-3 miesiące wcześniej, z tego powodu, żeby dać gościom czas na reakcję. To znaczy, warto w takim zaproszeniu zaznaczyć, podać konkretną datę, do której goście mają potwierdzić swoje przybycie, ale też na przykład potwierdzić to, czy będą korzystać i potrzebować pokoju, czy zapewnić trzeba im transport, czy trzeba na przykład takich gości odebrać z lotniska.
Ale ważny jest też ten punkt ekonomiczny, dlatego że kiedy mamy odpowiedź, potwierdzenie przybycia na miesiąc przed, możemy jeszcze w lokalu uaktualnić liczbę osób na przyjęcie. Warto wziąć pod uwagę też datę naszego ślubu. Jeżeli jest to okres wakacyjny, gdzie ludzie często wyjeżdżają na różne urlopy, a zależy nam na ich licznym przybyciu, to też nawet 3, nawet 4 miesiące przed naprawdę nic nie szkodzi, żeby te zaproszenia już rozdać.
Zostały nam 3 tygodnie do ceremonii zaślubin. Co teraz?
Jest to bardzo odpowiedni czas na spotkania z podwykonawcami i właściwie jeżeli nie macie koordynatora, chyba się ze mną zgodzisz, to warto może wspólnie zrobić takie spotkanie. Nawet zaprosić fotografa, filmowca, zespół do lokalu, spotkać się z menadżerem lokalu i wspólnie opowiedzieć o tym, jak ten dzień będzie przebiegał i wymienić uwagi.
No i przyszedł ten wielki dzień.
Dokładnie tak. I ważne jest, żeby przede wszystkim przed nim się wyspać i zrelaksować, tak? Czyli jeżeli przyjęcie odbywa się w sobotę, to ten piątek poświęcić na taki chill out i zrelaksować się absolutnie. Nie spieszyć się nigdzie. Warto pomyśleć o takiej osobie, która właśnie gdzieś sprawnym okiem, bez emocji będzie ogarniała całą sytuację, tak? Która gdzieś tam się dzieje.
Przede wszystkim dla komfortu samej pary młodej, która w tym dniu no, przede wszystkim powinna być gościem na swoim ślubie.
Dokładnie tak.
I już nie myśleć o tym, czy tort przyjechał z cukierni o tej godzinie, o której miał przyjechać i czy fotograf trafi do kościoła. Jakby oni zupełnie nie powinni w tym dniu o tym myśleć, więc myślę, że taka osoba im bardzo, bardzo ich odciąży w tym, że rzeczywiście będą mieli poczucie tego, że bawią się na swoim własnym weselu.
I to jest chyba bardzo ważne, co powiedziała Paulina, że żeby pary młode pamiętały, że to jest tak naprawdę jedyna taka impreza w życiu i żeby po prostu z niej skorzystać i bawić się do białego rana, nie myśląc o tym, czy już te elementy, które zaplanowaliśmy z taką pomocą na pewno sprawnie, czy one aby na pewno wyglądają tak, jak sobie wyobrażaliśmy. W dzień ślubu najważniejsze jest, żebyśmy myśleli o sobie i o tym, co za chwilę wydarzy się w kościele bądź w urzędzie. I tego Wam życzymy.